Raz, dwa. Dajcie standardowo znać, jak będziecie gotowi i...
Prowadź. Nie, jeszcze szyć, ale ten karny chyba w dyskusyjny
Parę było takich dzisiaj.
Nie. Nie, no to ważne jest dla nas, żeby tutaj personalnie
Pokazuję to pytanie.
Nie no, ale spokojnie, tabela jeszcze.
Gotowi?
Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie w arcelormittal Park. Za nami mecz szóstej kolejki Betclic drugiej ligi, w której Zagłębie Sosnowiec zremisowało z Olimpią Grudziądz 3-3. Jest z nami trener drużyny gości, pan Artur Kosznicki. Dobry wieczór, panie trenerze, bardzo proszę o pomeczowy komentarz.
Myślę, że Zagłębie postawiło nam dzisiaj wysokie wymagania i zagrało zdecydowanie lepiej niż w poprzednich meczach. Uważam, że dysponują kadrą jedną z najlepszych w tej lidze i tutaj ci zawodnicy indywidualnie bardzo dużą jakość pokazywali dzisiaj na boisku. My staraliśmy się przeciwstawić temu, pokazując nasz sposób grania. Mieliśmy dzisiaj problemy, jeżeli chodzi o to, żeby tą płynność utrzymać, ale udało nam się doprowadzić do doprowadzenia do przerwy i tutaj myślę, że było kilka takich momentów, gdzie mogliśmy zdobyć trzecią bramkę i gdybyśmy się lepiej zachowali, myślę, że mogliśmy w ten sposób ten mecz zamknąć. Niestety tak się nie stało i później straciliśmy bramkę na 2-2, która no, wydaje się, że jest dyskusyjna i ufam tutaj mojemu zawodnikowi, uważam, że jest odpowiedzialny i na pewno muszę to jeszcze obejrzeć, ale wydaje mi się, że no, mocno dyskusyjny ten rzut karny trochę zmienił przebieg tego meczu. Cieszę się, że mimo tego niekorzystnego układu potrafiliśmy dalej zareagować i po tej czerwonej kartce dalej wierzyliśmy i potrafiliśmy mądrze się zachować, bo to mądre zachowanie właśnie polegało na tym, żeby dostarczyć piłkę w pole karne. W naszej sytuacji byliśmy w 10. Myślę, że to było bardzo rozsądne i wykorzystaliśmy dobre ustawienie Bartka Zbiciaka i cieszymy się, że zdobyliśmy tą bramkę wyrównującą.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jakieś pytania do trenera? Bardzo proszę, Łukasz.
Łukasz Pawlik, Gol.pl. Panie trenerze. Ja chciałem zapytać tutaj, nawiązując do wypowiedzi kibiców, powiedzieli wprost, że to najgorszy mecz w wykonaniu Olimpii w tym sezonie. Jak pan by się do tego odniósł?
No myślę, że przyzwyczailiśmy do naszych kibiców do tego, że mamy dużo piłkę, bo statystyki tak pokazują, że mamy największe posiadanie w lidze i myślę, że dużo takich działań jest, które są przyjemne dla oka i faktycznie, tak jak zacząłem konferencję, no tutaj tej płynności dzisiaj tak dobrej nie mieliśmy i nie chcę tutaj mówić, że to tylko jakby poziom piłkarski rywala na to wpłynął, bo graliśmy tutaj niedawno z Wieczystą i potrafiliśmy robić to lepiej i potrafiliśmy też również z wysoko notowanymi rywalami lepiej przy tej piłce się utrzymywać i myślę, że tutaj no musimy się zastanowić, co dzisiaj nas zawiodło, ale uważam, że trzeba też w te złe dni potrafić sobie poradzić. No i tak te punkty się zdobywa, że ten, kto najlepiej radzi sobie z problemami, ten tych punktów najwięcej dokłada. I tutaj myślę, że za to duży szacunek dla mojego zespołu, że mimo tego, że nie wszystko się układało po naszej myśli i może nie prezentowaliśmy się najlepiej, zdobyliśmy ten punkt i wyrównaliśmy w końcówce.
Bramka Dominika tutaj właśnie w dzisiejszym meczu to takie coś, co pan już zna z treningów, czy dzisiaj po prostu sam zaskoczył tutaj wszystkich tym uderzeniem z mniej więcej 26 metrów?
Ma bardzo dobrą jakość, jest bardzo profesjonalny, uważam, że to bardzo dobry piłkarz i bardzo ważną rolę pełni w moim zespole. Cenię go i cieszę się, że jest z nami.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze jakieś pytania do trenera? Jeżeli nie, kończymy pierwszą część konferencji.